Moim gościem na stoisku VECTRA na targach jest pan Thomas Arnold i najnowsza książka autora to?
Ciemna Dolina, tak jest.
O czym jest ta książka?
To jest taka psychologiczna rozgrywka pomiędzy policją a domniemanym sprawcą zbrodni, który przychodzi na miejsce tej zbrodni, niemalże cały zakrwawiony, no i mówi: aresztujcie mnie. No i w związku z tym policja dostaje tak naprawdę 48 godzin na to, żeby mu coś udowodnić. Jeżeli im się to nie uda, jeżeli nie uda mi się powiązać tego człowieka z tą zbrodnią, to w tym momencie będą się działy i jeszcze gorsze rzeczy. Także taki kryminał troszeczkę napisany od tyłu, ale dzięki temu też dość nietuzinkowy, no i jest to właściwie połączenie thrillera i jednocześnie kryminału.
Jak autor ocenia rynek kryminałów? Czy rozwija się w Polsce? Jest coraz więcej autorów, coraz większe zainteresowane polską powieścią kryminalną?
Tak, zdecydowanie jest coraz więcej autorów, coraz więcej kryminałów samych w sobie. Teraz już to się chyba zacierają te granice. Ogólnie to jest sensacja, szeroko pojęta, thriller, kryminał w miksie. Rzeczywiście jest tego mnóstwo na rynku i coraz większa konkurencja.
Bardzo dziękujemy, zachęcamy do zakupu najnowszego kryminału Ciemna Dolina.
Dziękuję ślicznie.